Około dziesięć minut temu na karcie społecznej poprosiłem was o wyzwanie na odcinek z Box P V P. W krótkim czasie zebrało się naprawdę dużo interesujących propozycji, z których niektóre są naprawdę proste, natomiast duża ich część jest naprawdę trudna do wykonania. Zasady tego filmu wyglądają następująco. Jeżeli uda mi się wykonać poprawnie zadanie w określonym czasie, nic się nie dzieje, aczkolwiek jeżeli nie uda mi się go wykonać lub nie wystarczy mi na to czasu, na ekranie wyświetli wam się kod na dwadzieścia złotych PaySafeCard. Nie polecam skipować wyzwań, bo kody mogą pojawić się w losowym momencie wyzwania, no i to chyba tyle, a ja zapraszam was do oglądania. Okej, a więc ja właśnie jestem na karcie społecznej, no i pierwsze wyzwanie, które wpadło mi w oko, to wyzwanie od Ernesta, e, który napisał: zabij kogoś w itemach z trzydziestu lega kluczy. Generalnie nie napisał, w ile minut mam to zrobić, ale możemy uznać, że no nie wiem, miał na myśli pięć minut, bo zazwyczaj tyle mi tutaj dajecie na wykonanie wyzwania. Także ja odpalam minutnik, no i przechodzę do Minecraft. Okej, a więc ja właśnie w tym momencie wyciągam tutaj z Ender Chesta trzydzieści legendarnych kluczy, no i w momencie jak wykorzystam już wszystkie klucze, e, no to wtedy do was wrócę i kurde mam nadzieję na przynajmniej, no i kurde mam nadzieję na przynajmniej seta Venoma chociaż. Także co, ja zabieram się za otwieranie kluczy, to i zobaczymy, co mi dropnie. Okej, a więc ja wracam po około pięciominutowym cięciu, e, podczas którego otworzyłem wszystkie klucze i jak widzicie dropły mi naprawdę dobre itemy. Ogólnie pomijając już to, że dropnął mi cały set Spidermana, który no też zresztą w sumie nie jest jakoś giga dobry, to dropnęły mi totemy, dropnęły mi odłamki, to nie byle jakie odłamki, ponieważ dropnął mi nawet jeden odłamek zbroi Ironmana, e, także wydaje mi się, że raczej zrobienie przynajmniej tego seta Hulka nie powinno być dla mnie wyzwaniem. Także ja teraz idę do kantora wymienić sobie te najlepsze odłamki, no i zobaczymy, jakiego seta uda mi się ogarnąć oraz no też w sumie muszę sobie zostawić trochę odłamków na stręże dwójki, e, więc co, kolejne cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, ja więc jestem po serio około sześciu siedmiu minutach wymieniania tego wszystkiego. Ogólnie miałbym trochę więcej itemów, ale niechcący skraftowałem chyba osiem Elytr Lokiego, także no troszeczkę straciłem tego wszystkiego. Ogarnąłem sobie całego seta Hulka, e, z wyjątkiem tutaj klaty Deadpoola, która jest naprawdę O P, e, oraz oczywiście miecza Deadpoola. Kilof mam tak samo Hulka, e, no i elytrę mam Spidermana, ponieważ jak wiecie, z elytry i tak się do bitki jakoś nie korzysta bardzo, e, także w tym momencie, także w tym momencie właśnie odpaliłem sobie licznik, a właśnie jeszcze zapomniałem wspomnieć o tym, że e, cztery stręże dwójki mi się udało skraftować, oczywiście dużo kokcików, e, no i w sumie refy to miałem w sumie z, ze skrzynek, e, także dobra, zobaczymy, czy kogoś się w ogóle uda zabić, byłoby naprawdę fajnie, ponieważ to jest dosyć takie wyzwanie, kurde, no nie powiedziałbym, że jest zbyt trudne, oczywiście mam jakiegoś kurna obszczanego seta, który ledwo co działa, ale, ale generalnie pomijając to, to, to on leciał na flyu? <laughs> Dobra, nie wiem, nie wiem, mam nadzieję, że nie, e, ale generalnie nie ma jakiejś tragedii, także chętnie bym sobie kogoś zabił, tylko najgorsze jest to, tylko najgorsze jest to, że w tym momencie jestem fokusowany, kurna, przez... Ale dobra, nie, kurna, bo ja mam ostatnie cztery minuty, widzowie, ja mam ostatnie cztery minuty, a ja jeszcze nikogo nie zabiłem, w sensie, kurde, no wiecie, no jedynie w sumie minuta dopiero minęła, ale kurna mać, ja muszę kogoś zabić, ja serio nie mogę przerąbać na pierwszym wyzwaniu. Generalnie ostatni odcinek z wyzwań naprawdę spoko mi poszedł i y, w sumie przegrałem tylko chyba trzy wyzwania, także jak dla mnie to i tak dobrze i generalnie chciałbym ten, i generalnie chciałbym też ten rekord w sumie e, powtórzyć na tym filmie, no nie chciałbym w sumie e, tracić znowu kurna sto złotych jak na kiedyś, tak jak kiedyś na jakimś odcinku, ale nie no kurna mać, oczywiście free kille się nie liczą. Nie, wydaje mi się chyba, że muszę po prostu polecieć w świat i poszukać jakiegoś diamentowego typa, no nie widzę kurde innej opcji. Ja pierdzielę, ostatnie dwie minuty i dwadzieścia sekund, dobra, może on umrze, może on umrze, proszę. Dobra, mam stręża chociaż. <laughs> Dobra, ten umrze, ten umrze na stówę, ten umrze na stówę, on jest głupi, on jest głupi, proszę, proszę. Nie, no ja pierdzielę. Dobra, on jest głupi, on jest głupi, on na pewno umrze. No i gówno, i mi się kurna skończyły, kurna ten, kobłęby. Jeszcze kurna wypierdzieliłem gdzieś kurna koksy, nie wiem gdzie. I padnę, nie, nie wierzę. Dobra, okej, dwa, dwa serca, ja pierdzielę, nie. Dobra, generalnie z racji, że zostały mi ostatnie półtorej minuty, to stwierdziłem, że trzeba troszeczkę bardziej podtryhardować, nie wiem, poszukaj może tych ludzi gdzieś, gdzieś nie, bo na górze to pewnie jakieś tryhardy będą, nie, najgorzej. Kurde, w sumie niegłupim pomysłem byłoby tutaj po prostu obczajenie sobie takich właśnie miejsc jak to. Chociaż, kurde, jak widzicie, też pierdzielone tryhardy. <laughs> Dobra, dobra, znalazłem typa, znalazłem typa, nie mam mi... O, to jest w ogóle tamten, tamten, ten, poprzedni. Stanie dwadzieścia sekund, dobra, dobra, ten Igor, ten Igor albo nikt. No i kurna zora. Dobra, widzowie, minęło pięć minut. Yy, Paysafe Card prawdopodobnie wyświetli wam się gdzieś w środku wyzwania, także ach, ja robię cięcie i lecimy do następnego. Dobra, więc ja jestem już na karcie społecznej i kolejnym wyzwaniem, które sobie wybrałem, jest zabij kogoś z End Krystali w sześć minut od LOLu jeden trzy siedem. E, Generalnie wybrałem to wyzwanie, ponieważ ostatnio na live całkiem dobrze mi szły End Krystale i myślę, że naprawdę mogę wygrać to wyzwanie, także przechodzę w tym momencie do Minecrafta, no i no i mam nadzieję, że przynajmniej go nie przepierdzielę. <laughs> Okej, więc ja właśnie w tym momencie odpaliłem, widzowie, licznik na sześć minut i kurna mać, ziomek jest bez bani. No dobrze, nie, please, kurde. A dobra, okej, ma banie, tak, dobra, nieważne. Ej, ale ten diamentowy, je? Dobra, generalnie dobrałem sobie przed chwilą kolejne End Krystały, także może tym razem uda się kogoś zabić, no wbijaj tu. Dobra, ogólnie mam ostatnie sto dwadzieścia użyć na bani, także zaraz będę musiał spierdzielić na chwilę, żeby sobie repnąć wszystko i oczywiście End Kryształy dobrać, także może jeszcze spróbuję. Dobra, tego typa zabić. Dobra, ostatnie pół minuty, nie, naprawdę. Naprawdę, kurna gówno. Nie, no nie mogę, no przecież tego się nie da, kurna, wygrać, no. Dobra, raz kozie śmierć. Dobra, spamię, kurna, tymi pieprzonymi kryształami. No i kurna, jeszcze padnę, nie? cztery sekundy ostatnie, no proszę, no ktokolwiek. No i gówno. <laughs> Dobra, poproszę w tym momencie na ekranie kod na PaySafeCarda i ja przechodzę do kolejnego wyzwania, które mam nadzieję, że tym razem wygram. Okej, a więc kolejnym wyzwaniem od Reneta jeden trzy siedem jest musisz przeżyć trzy minuty w żelaznej zbroi i wydaje mi się, że to wyzwanie raczej nie powinno być trudne. E, oczywiście wiadomo, że możliwe, że ktoś mnie zauważy i będzie za mną biegł całą pieprzoną mapę, ale to jest jedynie sto osiemdziesiąt sekund, także ja w tym momencie przechodzę do Minecrafta i proszę, żeby mi się udało. Dobra, generalnie w tym momencie właśnie odpaliłem minutnik i nie wiem, czemu mnie tak ta złota płytka akurat wybiła. Wylatuję w tym momencie poza spawna. Nie, i typek, i typek od razu. Nie no, najgorzej. Dobra, nie wiem koksa, mam nadzieję, że nie zginę hita. Dobra, mam ogólnie, mogę korzystać z koksów. Dobra, sojusz, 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 proszę, proszę. Dobra, sojusz, mordo, sojusz, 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 byku. dwie minuty czterdzieści sekund, dobra. Nie, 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 please, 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 please. Dobra, nie, generalnie muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie się będę mógł ukryć. Dobra, generalnie się mi chyba... Nie, no gonią mi, no ja pierdzielę, no. Nie, no kurno, dwie minuty dwadzieścia sekund. Nie, dobra, dobra, ja to dam radę. Ja muszę dać radę temu wyzwaniu, bo ja naprawdę nie mogę przegrać wszystkiego. Dobra, drugi koks, no i...
Nie, serio, yy, nie, nie, nienawidzę was za te wyzwania, lecimy z kolejnym. Okej, a więc kolejnym wyzwaniem jest zabij kogoś w pięć minut z najgorszym setem i najlepszym mieczem. E, masz tylko pięć końców i pięć refili, e, pozdro. E, generalnie wydaje mi się, że to wyzwanie może być całkiem spoko, ponieważ najlepszy miecz Starlorda jest naprawdę giga O P. E, no nie wiem, dobra, zobaczymy, może tym razem mi się uda, ja przechodzę do Minecrafta i no zaraz się okaże. Dobra, więc ja już jestem w Minecrafcie, jak widzicie mam najlepszy miecz na serwerze, czyli miecz Starlorda, Fire Aspect jeden, Sharpness dwadzieścia dziewięć i Unbreaking dwadzieścia osiem. E, mam oczywiście też mojego pięknego seta Czarnej Pantery. E, no i kurde, no nie wiem, co szczerze mogę powiedzieć, no e, odpalam licznik, e, no i jeżeli się wyrąbię, to nie, ja naprawdę coś rozwalę, nie? W tym momencie właśnie wyleciałem poza mapę, ogólnie minęło mi tam piętnaście sekund jeszcze na wyjście. Nie wiem w sumie czemu tak wcześniej ten minutnik odpaliłem. No i generalnie moim planem na to wyzwanie jest po prostu wpierdzielenie się gdzieś do jakiegoś zabudowanego generatora, no i po prostu, no nie wiem, no wykorzystanie to, że mam po prostu dopieprzony miecz i e, zabicie tutaj kogokolwiek. Dobra, to są emeraldy, których nikt nie kopie. Ej, to jest w ogóle dziwne, okej. Wszyscy w sumie siedzą tylko na tych największych emeraldach, a na tych małych nikogo nie ma. Dobra, to wbijmy sobie po prostu na te największe, wypijmy sobie stręcza najpierw. Znaczy w sumie nie wiem czemu mówię w liczbie mnogiej, ale okej. <laughs> Weź zrób oddalenie jak coś. Dobra, i wbijam się w pierwszego ziomeczka, dobra, muszę go tutaj zabudować tymi kobłębami walonymi, bo serio, no jak mi spierdzieli, to ja naprawdę go spalę, nie? Spalę go, człowieku, bana na dwadzieścia godzin dostanę, nie? Naprawdę, nie, no dobra, może bez przesady, ale, ale dobra, walę go tutaj na dziurę, widzowie, dobra, opierdzielę sobie koksika, no i miejmy nadzieję, że tutaj cokolwiek uda się chociaż zdziałać. To jest B T W Wiktor, on ma pierwszą topkę na serwerze, z tego, kurna mać, wypierdzieliło mnie. On ma generalnie pierwszą topkę na serwerze i prawdopodobnie lepszego seta ode mnie, także kompletnie nie wiem, czemu akurat go zaatakowałem, ale... Yy, ale dobra, pokonam go, nie, no, no muszę go pokonać, no przecież nie, no w sumie on i tak, nie, dobra, kurna, wypierdzielam stąd, nie, nie wiem, po co ja, kurna, nie wiem, zamiast bić jakiegoś, kurna, Steve'a diamentowego, to biję typa z pierwszej topki, ja jestem naprawdę upo. Ale dobra, no spokojnie, mamy jeszcze trzy minuty i dwadzieścia sekund, nie ma tragedii, dobra, złapałem tutaj Steve'a, jak widzicie, w kobłębie, który kurna się rozkopał oczywiście od razu. Dobra, może ten się złapie? Dobra, złapał się jakiś tutaj przy coś tam gaming, nie no, jak w ogóle w dwa tysiące dwudziestym drugim roku można mieć gaming i tywniku, ja naprawdę nie roz... Dobra, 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 on może zginie, on może zginie, dobra, ostatnie trzy kobłęby na niego wykorzystałem i kurna mać stręża nie mam. Nie no, jeszcze Zuzia mnie do siebie tepnęła, ludzie. Nie, dobra, nie, widzowie, w tym momencie siadła mi właśnie psychika, moja własna, moja własna dziewczyna mi właśnie zepsuła wyzwanie, także jestem giga wnerwiony, yy, nie wiem dlaczego to zrobiła, yy, aha, a to nie powodzenia, dobra, nie, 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 dobra, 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 montażysta, bluruj, blurujesz to w tym momencie. <laughs> Dobra, wypijmy sobie strężenie, no ostatnie minut, ostatnia minuta i czterdzieści sekund, naprawdę, taka przesada, widzowie. Jeszcze trafić typa nie mogę. Ale kurna, dostał strefę, ziomek. Ej, on umrze, on umrze. Nie, on musi umrzeć. Nie, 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 proszę, proszę. Dobra, generalnie mam ostatnią minutę, także wpieprzam się w tym momencie z grubej rury. Mam nadzieję, że tego Ice Mastera y, uda się tutaj bezproblemowo. Nie, no w ogóle nie umiem stawiać kobłębów. No przecież. Dobra, okej, ten może. Dobra, dobra, jest jakiś ziomek, kurna. Nie, sam się skobłębowałem, najgorzej, najgorzej, nie, nie, mordo, mordo, please. Dobra, dobra, nie. Nie, se nie, serio mam to w dupie. Serio w tym momencie mam to w dupie, dobra, nie.
Macie kurna tego paysafe carda, nie, pierdzielę, pierdzielę, nie, idę wypić herbatę, nie, wyrąbane mam. Okej, a więc ostatnim wyzwaniem będzie wyzwanie od małego Kaziora jeden trzy siedem, który napisał wyjdź poza mapę w pięć minut. No i generalnie wydaje mi się, że raczej, no i generalnie wydaje mi się, że raczej powinno to być dla mnie proste wyzwanie, ponieważ ostatnio e, wykopałem sobie dziurę w rogu mapy w takim tajnym miejscu e, i no, no jakby na taki wypadek jakby takiego wyzwania, bo już kiedyś takie miałem, e, także o ile mi jakiś administrator tego nie zamurował, to powinienem to wygrać. E, no pewnie zamurował w sumie, jestem głupi, ale dobra, dobra, zobaczymy, mam pięć minut, także Także nawet jak, kurde, w sumie zamurowane, to jakoś sobie poradzimy. Ja w tym momencie odpalam licznik, no i lecimy z wyzwaniem. <laughs> Dobra, generalnie mam nadzieję, że dalej jest ta dziura w tamtym miejscu. Jeżeli będzie dalej i będzie ona nieodkryta, to będę się naprawdę śmiał, ponieważ zakamuflowałem ją naprawdę słabo. No i jest ona generalnie w tym miejscu. I kurna, ej, wydaje mi się, że chyba nikt jej nie rozkopał. Dobra, tylko pytanie, który to był blok, nie wiem, robiłem to dosyć dawno. Zostało mi około sto pięćdziesiąt ostatnich sekund, także generalnie no jest gigalipa. Po tamtej stronie totalnie nic nie było, ale wydaje mi się, że to było gdzieś właśnie po tej stronie, nie wiem, naprawdę. Robiłem to bardzo dawno temu i wydaje mi się, że to jest ten pasek. No w sensie, nie wiem, ja gdzieś robiłem to w takim miejscu, yy, sorry, że gadam jak robot, ale kurna mać, no musi to tutaj być, no. No nie, no nie ma tego, się popłaczę. Dobra! Dobra, jest! Okej, dobra, czyli nie zostało to odkryte. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, czekajcie, czekajcie, tylko pytanie, czy tutaj to nie jest zabudowane bedrockiem, bo możliwe, że ktoś to znalazł z administracji, tylko po prostu zabudował bedrockiem, także czekajcie, ja sobie zejdę. Okej, dobra, nie jest zabudowane bedrockiem, dobra. Dobra, to wbijamy. <laughs> Dobra, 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 jest! Jest! Ostatnie dwadzieścia sześć sekund było, dobra. Wyszedłem, widzowie, poza mapę. Wyzwanie jest zaliczone, teraz w ogóle od razu, teraz w ogóle może od razu zamuruję to wyjście, żeby nie było przypału, że kurde, ktoś sobie będzie tutaj poza mapę wychodził. Także co mogę powiedzieć? Dzięki za oglądanie odcinka, widzimy się na kolejnym i siema.